Witam, ostatnio wystawiłem tego Maca i mam już kurczę mnóstwo jakichś dziwnych zapytań w stylu jak to działa, czy to działa, czy to się nie wiesza i tak dalej. W skrócie, to jest MacBook, więc jak ktoś miał, to wie, jak ktoś nie miał, no właśnie, to zadaję takie pytania. No, mimo że to jest Core dwa Duo, to jest w sumie stary sprzęt, no ale nie tutaj, stój. Yy, byb, o proszę bardzo. To to działa znośnie, bo to jest MacBook, tu jest oprogramowanie High Sierra, czyli to najnowsze, jakie tu można wgrać oficjalnie. Można starszy jeszcze soft wrzucić, który też działa, bo on będzie wtedy jeszcze szybciej działał. W tej chwili on działa naprawdę spoko, no mówię, to działa, on nie jest jakąś petardą, nie wiadomo jaką, ale oglądanie YouTube'a, przeglądanie, nie wiem, Netflixa, innych rzeczy, to wszystko działa na tym komputerze. Prace biurowe działają na tym komputerze. Wszystko działa na tym komputerze, nie wiem, bo tak se zrobię. Pyk, proszę. Ym, więc generalnie, no, czy działa, czy się nie tnie, tak działa, nie tnie się. Nie jest to naj-, najnowszy sprzęt świata, bo no nie za te pieniądze, ale to wszystko w miarę normalnie działa. Czasem gdzieś tam trzeba poczekać chwilę na załadowanie się, nie wiem, pff, jakiegoś tam iTunesa czy czegoś. Ja tego używałem do oglądania filmów i naprawdę się nam mi tu sprawdzał, ale no mówię, ten komputer chodzi normalnie na pytania, które są zadawane, to jest Mac, więc mimo że on ma Core dwa Duo, mimo że on ma dwa giga ramu tylko, to to zasuwa, no to do oglądania filmów zasuwa, no chodzi, no do oglądania filmów, do biura, em, przeglądania, nie wiem, do jakichś tam prac biurowych, ten komputer uważam spokojnie się do tego nadaje, tak? Więc to nie jest tak, że tu nie będzie coś działało, no. Jest Core dwa Duo, jest momentami tak jak teraz Worda odpalam chyba pierwszy raz w życiu na tym kompie. No to pierwsze odpalenie tu dłużej, gdzieś tam czasami trzeba coś poczekać, ale to wszystko chodzi, działa. Więc... A, pytanie kolejne, ile trzyma bateria? Pojęcia nie mam, nie siedzę z baterią za stoperem. W tej chwili go nie ładowałem już nie wiem od kiedy, siedemdziesiąt? Ile tu jest, bo nie widzę przez telefon, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt procent. Kilka godzin spokojnie ten MacBook wytrzymuje. Przede wszystkim jak pytacie o baterię. Czekajcie, bo jedną ręką to se można. Jak pytacie o baterię, to jeżeli w zasilaniu, czy tak samo w iPhone'ie macie stan normalny baterii, o tutaj, gdzie to będzie?
Tu jest liczba cykli, stan baterii normalny. To znaczy, że on działa normalnie, czyli generalnie nic się nie dzieje z baterią. Bo MacBook strasznie wywala, jeżeli coś się dzieje, a co więcej, jeżeli nawet by tu było bateria do wymiany, nie wiem, bateria uszkodzona, nie wiem, przemyśl wymianę, bo też takie jakieś tego te, typu teksty są w MacBookach, to generalnie on i tak <laughs> działa na tej baterii, bo mam tych MacBooków trochę, więc, więc to jak jest stan normalny, to jest no, naprawdę okej. No. Jeszcze dodatkowo, no co my mamy? Komputer za psie pieniądze, który jest takiej grubości. Naprawdę. O. Jest zawiasy. Trzymają. Nic tu się nie dzieje. O. Tu jest ten odbicie, to co mówiłem. To można podobno spolerować całe po prostu tą powłokę, tak słyszałem, ale ja tego nie robiłem, bo tego na oglądaniu w filmach nie widać, nie przeszkadza mi to. No. Ja go mówię, używałem do oglądania filmów. Parę godzin na pewno działa, nie wywala tej baterii. Wszystko w miarę działa, nie wiem, Excel działa, Word działa, wszystkie te strony internetowe, Netflixy, et cetera, to wszystko działa tu. Eee, no tyle, no, co tu więcej, więc na wszystkie pytania chyba odpowiedziałem. Dzięki.